Witaj w dziewiątej już części mojego kursu o podstawach programowania w języku P H P. Do tej pory omówiliśmy sobie podstawowe kwestie pozwalające na napisanie prostego programu na zaliczenie w szkole. Jednak, aby napisać program, który możemy udostępnić ostatecznemu użytkownikowi, należałoby zadbać jeszcze o kilka kwestii. Jedną z takich kwestii jest obsługa błędów. Ostatnio pisaliśmy projekt sklep internetowy. Prace szły całkiem nieźle. Udało się oddać w terminie, nagrać film instruktażowy, przejść jakąś ścieżkę zakupu, jednakże zabrakło nam trochę czasu na dogłębne testy. Oddaliśmy projekt klientowi, a on, testując, zajrzał do panelu i spróbował sobie dodać aktualność bez tytułu. Jako że sytuacja, w której klient dodaje bez tytułu aktualność, nie została w żaden sposób obsłużona, to taka aktualność się dodała. A jako że na podstawie tytułu generowane są linki, to nasz program się wysypał. Wysypało na czerwono, no i klient był niezadowolony, no bo przecież jak to, oddaliśmy niegotowy program. Właśnie dlatego w tej części omówimy sobie, jak należy obsłużyć taką sytuację, a my od tamtego czasu dokładniej testujemy i obsługujemy nasze programy.
Zacznijmy od błędów. W P H P mamy ich cztery rodzaje. Pierwszym z nich są ostrzeżenia, czyli warningi. Aby wywołać taki błąd, należy podzielić liczbę przez zero, odnieść się do niewłaściwego parametru funkcji. Spróbujmy sobie wywołać taki błąd. Podzielmy jakąś liczbę przez zero. Standardowo, gdy zrobimy taki błąd, otrzymamy informację. Jednakże informacja taka nie zatrzymuje działania naszego programu, dzięki czemu może on wygenerować jakieś błędy poprzez wystąpienie nieprawidłowości. Kolejnym błędem są ostrzeżenia. Jest to bardzo podobny typ, ponieważ nie zatrzymuje on działania naszego programu. Aby wywołać powiadomienie, należy się odnieść na przykład do jakiejś nieistniejącej zmiennej.
W ten sposób uzyskujemy jakiegoś notice'a. Kolejne błędy są już bardziej niebezpieczne, ponieważ zatrzymują całkowicie działanie naszego programu, dzięki czemu z drugiej strony łatwiej jest je wykryć. Kolejnym błędem jest parse error, czyli błąd, który jest spowodowany złą składnią. Na przykład jeśli zapomnimy średnika na końcu, co dość często zdarza się początkującym programistom. Jak widać, zazwyczaj program podpowiada nam, gdzie znajduje się błąd poprzez zaznaczenie tego miejsca na czerwono. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Jak widać, wszystkie pozostałe błędy zniknęły i pojawił się parse error, ponieważ program się nie skompilował. Wstawmy średnik i przejdźmy do kolejnego błędu, którym jest fatal error. Taki błąd może być spowodowany poprzez odniesienie się do nieistniejącej klasy lub funkcji, co też może być dość częstym błędem początkującego poprzez zrobienie literówki. Sprawdźmy, jak to wygląda. Błąd taki powoduje, że program zostaje zatrzymany w miejscu, w którym wystąpił. Sprawdźmy, jak to wygląda. Jak widać, następny warning w dalszej części kodu zniknął. Lepiej, żeby taki błąd nie wystąpił na przykład w oprogramowaniu bankowym, gdzie na przykład przelewamy pieniądze z jednego konta na drugie i jakby na przykład taki błąd wystąpił pomiędzy tym, jak pieniądze zniknęły z jednego konta, a nie pojawiły się na drugim, to by było trochę słabo. Oprócz standardowych błędów P H P jest też wiele błędów, które użytkownik może wygenerować, takich customowych, związanych z naszym oprogramowaniem, tak jak na przykład brak wprowadzenia jakiejś informacji lub niewłaściwy format kodu pocztowego. Tą sytuacją zajmiemy się w pierwszej kolejności. Ogólnie aplikację budujemy tak, że mamy wiele plików, wiele klas, które mają wiele funkcji i są w różnych miejscach. Wszystko to przeważnie wykorzystujemy ostatecznie w jakimś kontrolerze. Nie będziemy tutaj na razie rozbudowywać za bardzo naszej aplikacji. Spróbujemy sobie obsłużyć sytuację związaną z dzieleniem przez zero. Napiszmy sobie jakąś przykładową funkcję dzielącą.
w której sobie podzielimy jedną liczbę przez drugą, a następnie spróbujmy wyświetlić jej wynik. Tutaj użyjemy sobie wcześniej omawiany przez nas przypadek. Taki kod oczywiście powinien wygenerować nam błąd. Warning o dzieleniu przez zero. Spróbujmy sobie to teraz jakoś obsłużyć. W tym celu zrobimy najprostszą w świecie walidację, czyli sprawdzimy, czy b nie jest równe zero przypadkiem, a jeżeli jest, to wyrzucimy wyjątek. Tutaj zaczynamy teraz omawiać konstrukcję try catch i throw exception, tak, która jest podstawą do obsługi błędów w P H P. Jeżeli b jest równe zero, czyli liczba, przez którą nie możemy podzielić, to wyrzucamy wyjątek. Teraz spróbujmy wykorzystać try catch do przechwycenia tego wyjątku oraz umieśćmy nasz, naszą funkcję, która wyrzuci zapewne wyjątek w pierwszym bloku sprawdzającym. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to wyświetli się wynik, a jeżeli źle, to spróbujemy sobie wyświetlić informację zawartą w wyjątku. Robimy to poprzez metodę klasy exception getMessage. Tutaj najczęściej wykorzystywanymi metodami klasy exception są getMessage i getCode, czyli wiadomość, jaka jest zwracana, oraz kod błędu. Zobaczmy, jak działa tak spreparowany kod.
Jak widać, zamiast jakiejś długiej informacji o błędzie, dostaliśmy elegancką informację o tym, że nie wolno dzielić przez zero. Spróbujmy jeszcze zmodyfikować kod tak, aby dało się podzielić. Jak widać, nasze oprogramowanie działa poprawnie. Pytanie, co zrobić z pozostałymi błędami? To, co się najczęściej robi, czyli wyłączamy na produkcji. Służy do tego error reporting. Ustawiamy poziom na zero i wtedy żaden błąd nie powinien się pokazać. Spróbujmy się odnieść do jakiejś zmiennej, która nie istnieje i przetestujmy działanie programu. Jak widać, kompletnie nic się nie dzieje. Znaczy nie widać błędu. Spróbujmy sobie jeszcze coś wyświetlić. O, jest test. A jak wyłączymy, to wtedy pokazuje nam się błąd. Zawsze jak wdrażamy na produkcję, wyłączamy raportowanie błędów, ponieważ nie chcemy, aby ktoś z zewnątrz widział na przykład ścieżki do naszych plików, w których znajdują się błędy. Wprawdzie te błędy nie znikają, ale przynajmniej jesteśmy o odrobinę bezpieczniejsi. Skoro jesteśmy już przy error reporting i wyłączaniu błędów, spróbujmy sobie omówić jeszcze możliwość wyświetlania poszczególnych błędów. Tak? Możemy sobie na przykład wyświetlać same notisy, tak? Notice. I w ten sposób nasz błąd będzie dalej widoczny. Spróbujmy sobie dopisać jeszcze jakiś inny błąd, na przykład error, fatal error. Jak widać, nie jest widoczny, ale coś nam się wysypało, bo już dalej się nie wyświetla. Tak? A jak sobie wyłączymy tą funkcjonalność, to wtedy powinny nam się pokazać wszystkie myśli. I mamy dwa błędy.
I tutaj mamy także różne możliwości. Możemy pokazywać wszystkie błędy z wyjątkiem jakiegoś. Aby to zrobić, należy wybrać wszystko, a następnie poprzez enda i tilde, tak, ustawić, czego nie chcemy wyświetlać, czyli na przykład wszystko z wyjątkiem notisów wyświetlamy. I teraz sprawdźmy działanie. I jak widać, notice znikł. Wyłączyliśmy nasze raportowanie błędów. Nie pokazują się. Wszystko niby elegancko, ale chyba tego tak nie zostawimy, ponieważ, jak już wcześniej wspomniałem, te błędy dalej są. Po prostu się nie wyświetlają komunikaty. Teraz, aby jakoś odnotować te komunikaty, wykorzystamy sobie funkcję P H P setErrorHandler. Ta funkcja pozwala na obsłużenie błędów, których nie widać. Tak? Nasze, naszą customową obsługę błędów. Tutaj podajemy jakąś funkcję oraz przekazujemy do niej parametry. Pierwszy parametr to jest integer, czyli level tego błędu. Tutaj to określa, czy są to warningi, czy errory. Dalej określamy string. I tutaj jest message, czyli wiadomość od kompilatora. Kolejne informacje, jakie otrzymujemy z tej funkcji, to informacja o tym, w jakim pliku wystąpi błąd. Czyli i dalej jest linia, w której wystąpił błąd. Czyli standardowe informacje, które jak wcześniej widzieliśmy, pojawiają się w momencie wystąpienia błędu. Jeszcze średnik w końcu. I w tym miejscu możemy zdefiniować sobie dowolne akcje na obsługę błędu. I tutaj y, możemy na przykład y, wyświetlić informację w innej postaci niż y, to jest w standardzie.
Wyświetlimy sobie teraz wszystkie informacje, które uzyskujemy podczas wystąpienia błędu. Rząd po rzędzie. Spróbujmy sobie jeszcze wygenerować jakiś notice i sprawdźmy działanie naszego programu. I jak widać, nie mamy tutaj teraz standardowego błędu, tylko po kolei wyświetlone informacje o tym, jaki błąd wystąpił, gdzie, w której linijce. Pokazałem to tylko dla przykładu, ponieważ w rzeczywistości najprawdopodobniej byśmy zapisali ten błąd do jakiegoś pliku lub do bazy danych. I w ten sposób, kiedy użytkownik zgłosi nam, że w programie wystąpił jakiś błąd, idziemy do pliku z logami, czyli pliku, w którym będziemy zapisywać po kolei te informacje i szukać daty, kiedy ten błąd wystąpił, a następnie analizować, czy w tym momencie nie znajduje się tam jakiś błąd. Wówczas mamy dość dokładną informację, co należy poprawić. No i fajnie, to chyba wszystko na dzisiaj. Mamy podstawową obsługę błędów, wiemy, jak zrobić, żeby błędy się nie wyświetlały, żeby zostały zapisane w jakimś miejscu, żebyśmy potem mieli do tego jakąś informację oraz wiemy już, jak przechwytywać wyjątki. Teraz już możemy napisać jakiś prosty programik.
No i to by było tyle na dzisiaj. W kolejnej części spróbujemy sobie wyjaśnić, w jaki sposób dzieje się tak, że klienci sklepów internetowych dodają sobie produkty do koszyka, a te produkty są widoczne, mimo że przechodzą pomiędzy stronami, czyli temat sesji i przechowywania danych.